Witajcie kochani w kolejnym vlogu. Ja teraz jestem na szybkim spacerze z ziomkiem, bo muszę zaraz jechać w pewne miejsce. Chociaż w sumie nie muszę już raczej ukrywać, ponieważ i tak będziecie widzieć po tytule, bo się przeprowadzamy, więc pojadę dzisiaj na mieszkanie, pokażę Wam je tak z grubsza na szybko. No i też muszę je poogarniać, więc widzimy się na miejscu. No i kochani, jesteśmy w kuchni. Oczywiście jeszcze jest bałagan, więc muszę to ogarnąć. Ale tak wygląda kuchnia. Przejdźmy sobie teraz do łazienki. I ta ostrość mnie dobija normalnie, ale obiecuję, popracuję nad tym. Nie wiem, czy ja za szybko chodzę, czy za szybko ruszam kamerą, ale naprawię to, obiecuję. Tu mamy łazienkę, mała, ale taka przytulna. I mamy wannę. Akurat wolę wannę, wolę wannę niż prysznic, więc jak dla mnie spoko. Tu ja. Hej. Pralka i syf na niej. I pójdziemy sobie teraz do pokoju. Tu zakupki. Przejdźmy sobie do pokoju. Od razu otworzę okno, bo jest dzisiaj strasznie gorąco. Nie zwracajcie uwagi na ten syf na łóżku. No, trochę roboty mnie dzisiaj czeka. Nie ukrywam. Wiecie co, zanim cokolwiek jeszcze zacznę robić, to pobiegłam do Żabki. Mam kawunię. Co tu jeszcze mam? Mam, kochani, uuu, hot doga. I wzięłam sobie, słuchajcie, coś do picia jeszcze, bo dzisiaj bardzo ciepło. I mam coś takiego. Cytryna i truskawka. Więc zapowiada się, że będzie dobre. No i tutaj wzięłam coś takiego, jeszcze tego nie widziałam. Bubble drink, więc też może być dro- drogie. Dobre. Też może być dobre. I tu jest też truskawka. Więc ja zabieram się do jedzenia, bo chcę zjeść póki ciepłe. No i zabieram się do sprzątania.
Uff, trochę mi dzisiaj roboty czeka, słuchajcie. Serio. Niesamowicie się cieszę. Oczywiście tu jest jeszcze mnóstwo roboty, jak widzicie. Ale damy radę. No i ta paskudna, ohydna, chociaż w kamerze wygląda całkiem, całkiem, całkiem. Na żywo wygląda gorzej. Ale na pewno zniknie. Więc ja się zabieram teraz do jedzonka. Dzisiaj, kochani, zabieramy się za kuchnię. Jest kolejny dzień sprzątania. Ale tradycyjnie zacznę sobie od jedzonka. No dzisiaj McDonald's. Żabka była zamknięta, więc <sighs> niezbyt zdrowo to wychodzi. Ale co poradzić? Na razie jeszcze tutaj nic nie mam, więc muszę się ratować gotowcami. Więc no, dzisiaj ogarniamy. Muszę pomyć wszystkie szafki. Tutaj jest ściągnięty od okapu. A i muszę kupić yy, żarówkę taką do właśnie okapu. Tutaj, żeby mi się świecił. Więc misja na dziś: znalezienie takiej żarówki. Ale najpierw jedzonko, póki jest ciepłe. Kochani, z racji tego, że sprzątanie mi dzisiaj nie idzie, to pokażę Wam, co kupiłam. Tak, wybrałam się na zakupy. A, nie oceniajcie. Pierwsza rzecz, którą Wam pokażę, to jest koszyczek, bo niedługo święta. Jest taki biało-brązowy. A że święta mam zamiar spędzać już tutaj, więc było taki se oto koszyczek. Mam też i jaja. Srebrno, srebrne, niebieskie ze srebrnym i takie a la róż i złoty. Mam nadzieję, że w miarę widać te kolory. I teraz coś dużego, fajnego. Kupiłam, słuchajcie, dwie kołdry. Tak. Jedna kołdra i uwaga, druga kołdra. Po co by nie? Kupiłam też takie słoiczki na przyprawy. Także na pewno się przydadzą. Kupiłam sobie nową deseczkę. Taką porządną, drewnianą. Co ja jeszcze w tej torbie? No i takie, słuchajcie, już typowe pierdółki, czyli kupiłam sobie jeszcze nowe ścierki.
Kupiłam płyn do żel do mycia. Też przy okazji do kibelka. Jeden odświeżacz, taki o, lilia i jaśmin. Myślę, że będzie bardzo ładnie pachniał. No i taki jeszcze odświeżacz orchidea. Także trochę dzisiaj kupiłam. I ja teraz śmigam chyba się wykąpać i uciekam już, mam dzisiaj nockę, więc muszę w miarę wcześniej się jeszcze ogarnąć, żeby zdążyć do pracy. I wpadnę tu chyba jutro już. I serio wezmę się już za sprzątanie tej kuchni, mimo że ogromnie mi się nie chce. No ale trzeba. No i kochani, ostatni plik mi się skasował. Jestem okropnie zła. Nie wiem, jak to się wydarzyło. W każdym bądź razie najważniejsze, że udało mi się zdążyć przed świętami posprzątać i ogarnąć. Oczywiście jeszcze jest kupa roboty, bo trzeba pomalować i tak dalej, ale to już na bieżąco z takimi rzeczami możemy mieszkać. A na ten moment życzę Wam, kochani, wesołych świąt, smacznego jajeczka i żeby zajączek o Was nie zapomniał. A jeśli vlog Wam się podobał, to koniecznie zasubskrybujcie kanał, dajcie łapeczkę w górę i dajcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych vlogów. Do zobaczenia!